Cześć wszystkim na kolejnym spacerku zaraz po świętach. Jestem sam, bez skarbonka. Chciałem zrobić taki szybki tylko spacerek w niektóre tylko miejsca, aczkolwiek tylko krótki będzie, ponieważ niedawno wróciliśmy. No ale, ale kusiło, żeby pójść się przejść, może akurat z jakieś nietrafione prezenty będą gdzieś wyrzucone czy coś. I tak kusiło pod, pójść i zobaczyć, bo mogą jutro sprzątać, wywozić śmieci, no chyba że już dzisiaj wywieźli. Dzisiaj mamy dwudziesty siódmy dokładnie. Tak więc idę zobaczyć takie pewniejsze miejsca. Spacerek gdzieś mi zajmie około godziny, może trochę więcej. Ale myślałem, że coś, jakiś grosik leży. Ale zobaczymy, czy już coś, coś trafia już do śmieci. Pewnie torebki jakieś prezentowe się znajdą. No ale może jeszcze coś oprócz tego, jakieś znajdki i jakiś może nietrafiony prezent się trafi. Tak więc myślę, że chyba coś się, coś się uda uratować i będzie warto przejść się ten, ten aczkolwiek nie, nie za długi spacerek. Mam tu pierwszą tak z brzegu wiatę. Będę się włączał, jak będzie coś ciekawego. Ewentualnie na ostatnim wiacie, jak będę już, to tam zobaczymy, jak to wygląda. A mamy pierwsze znajdki. Już pierwsze ozdoby są wyrzucane. Takie pompeczki. Taki notatnik, taki duży na biurko. I kalendarz Pole Dance. Taki ciekawy, ale to jest a, stary rok. To, to zostawiamy. To sobie weźmiemy. I tu w szkle taki biały wazonik. Znaczy chyba taki ma być, chyba nie jest po farbie. I tak poza tym już są pudełka po prezentach, torebki, kalendarze adwentowe. Gdzieś tam coś się powoli przewija. No a tak poza tym nic, na razie jakieś Niepotrzebnych prezentów nie widzę. Słuchajcie, jeszcze tak, oprócz tamtych rzeczy jeszcze mam jakąś klatkę. W środku jakieś kwiatki. Taka nieduża klatka, coś jakby ala dla ptaków, ale dla ptaków chyba za mała. I oprócz tego jeszcze jakieś tam parę gadżetów biurowych z papieru wyciągnąłem. Więc zobaczycie na końcu. Tak więc jeszcze mam jeszcze tak, zajrzę jeszcze w dwa miejsca. Kilka wiat przeszedłem przy okazji, to nic nie było. Tylko w tej wiacie, gdzie mamy tutaj ten do pisania. Dla małego się przyda. Będzie miał też po czym rysować. No jeszcze z dwa, dwa śmietniczki, idziemy do domu, bo już się robi zimno. Jeszcze jeden może będzie kontener na gabaryty, ale nie wiem, czy to nie jest świeży, dzisiaj podstawiony i czy coś tam będzie. Tu jest taka malutka wiata, to zaraz zobaczę na szybko i do ostatniej później się kieruję. Mamy ostatnią wiatę. Jest tak słabiutko. No tak widać papiery jakieś tam trafiałem już do pojemnika. Torby, prezentówki. Torby. Patrzę, czy są ok, bo mogą się przydać na przyszłe święta. Dobra, zaraz zobaczę tamtą prezentówkę. No i kontenerek na gabaryty. Ale pusty, prawie, prawie jakieś dywany. O, stare rzeczy. Jakieś pudełko puste, ale chyba raczej nic, nic nie ma. Ale jeszcze zobaczę. No i tyle. Mamy ostatnie miejsce. Szybki rzut. Na chwilę dokładnie ja sobie popatrzę. Mam jakieś ubranka. Tu widzę jakiś kieliszek. Łańcuchy.
Dobra, zaraz zobaczymy, co tam się skrywa. Nic już więcej nie było. Myślałem, że coś będzie ciekawego. A tylko to jakieś ubrania. Nic poza tym. Kurtkę tylko wyciągnąłem i powiesiłem na wierzchu. Może ktoś sobie weźmie. Tutaj też niektórzy chodzą i szukają różności. Może ktoś, jakiś, jakiś pan sobie weźmie albo ktoś. A tak to już się kieruję do domu. Jak widać, już jest ciemno. Dochodzi godzina dziewiętnasta. Wracam. Idę z karbonkiem jeszcze pokręcić się trochę u nas na osiedlu. Rzucimy okiem może do jednej wiaty, jak będzie otwarta. Może tam coś jeszcze będzie. No i to byłoby tyle. Później zrobiłem malutkie podsumowanie takiego spacerku poświątecznego. A później jeszcze będzie jeden, myślę, że przed jeszcze Nowym Rokiem <clears throat> zrobimy spacerek. A później już będzie po Nowym Roku. Więc dziękuję za obejrzenie i zapraszam już niedługo na podsumowanie. Może jeszcze coś trafi się jeszcze na wyjściu z karbonkiem. Na razie to tyle. Do usłyszenia. Za momencik. Witam na podsumowaniu. Zaczniemy tutaj od takiego do zapisywania, takiego notesu dużego. Następnie mamy tak, tutaj torebka, prezentówka. Są jeszcze gry, dwie. Elex jakiś na P C. Ale jak ktoś się zna, to pewnie to jest coś ze Steamem chyba. Trzeba to aktywować pewnie na Steamie. I jak ktoś się orientuje, bo wiem, że niektóre gry są kody. Jak są już kody zużyte, to już płytki się już nie nadają do niczego chyba. Nie wiem, czy tutaj też jest taką tą grą to, to samo. Jak ktoś się orientuje, to niech napisze. Z P S cztery jest Wiedźmin. Nie wiem, czy tu to, to samo jest. Czy on jest wielorazowego użytku. To też bym prosił o informację. Jak z tymi płytkami jest. Jak już jest zainstalowane, to już i użyte, jeżeli są jakieś kody użyte, to już się nie da. A tutaj podstawka pod telefon.
Taki wazonik. Taki jakby była jakaś farba w środku, ale widać, że on tak specjalnie jest taki zrobiony. Taki nieduży, jakieś dwadzieścia parę centymetrów. Tu jest paczka y, kartek świątecznych nowych z kopertami. To już na przyszłe święta. Jakby ktoś był zainteresowany, to mogę odłożyć dla kogoś. Ładowarka indukcyjna. Nie wiem, czy działa. Już tu jakieś ozdoby, tak widzicie. Tak, mamy tutaj tą klatkę. Jakaś taka klatka ozdobna, jednak to nie jest dla, dla ptaka. Myślałem, że to jakaś jest poprzeczka. A w środku był jakiś taki szklany, taki, nie wiem, świeczka tam w środku była chyba. Ale teraz zauważyłem, że jest wsadzona duża świeczka czerwona i takie ozdóbki. Widocznie może to było w komplecie, tak ma być razem z tym, ale jakby ktoś był zainteresowany samą taką klateczką ozdobną, jest w bardzo dobrym stanie. Jeszcze tu jest zawieszka taka, jakby była nowa. No tu jest tylko troszeczkę, o teraz widzę, troszeczkę skrobnięta, ale to mogło po prostu na tym być i się przetarło. Taka leciutka klatka, nieduża. Tu mamy kilka karteczek takich notesikowych. Tutaj też jest notesik do zapisywania. Słuchawki takie zwykłe, Sony, nowe, trzy pary. Pineski. I to wcześniej myślałem, że to jest kalendarz, taki zwykły kalendarz. No ale to jest yy, e-book, jeśli dobrze kojarzę. I już go trochę podładowałem. I są tu różne dwadzieścia pięć yy, książek w środku jest. Tak więc jest sprawny. Języka polskiego nie ma w środku, ale po angielsku można się można yy, dowiedzieć się, co, to, co mniej więcej o co tam chodzi. No i to myślę, że to chyba wszystko pokazałem. Yy, chyba tak. Tak więc widzicie, tak, świeczka znowu trafiła się. Parę rzeczy myślałem, że będzie słabiutko, a jednak powpadało różnych kilka rzeczy ciekawych.
I to myślę, że to chyba byłoby wszystko. A więc dziękuję za oglądnięcie od początku do końca. A jak ktoś ogląda, ogląda tylko podsumowania, czy tylko jakieś urywki, to i tak dziękuję za wszystkie lajki, komentarze. I to by było wszystko, widzowie. Serdecznie wszystkim wszystkich pozdrawiam i do usłyszenia na kolejnym spacerze.